Elektrostatyka. Do szeregowo połączonych kondensatorów C jeden i C dwa podłączono baterię o napięciu U M. Jakie napięcia ustaliły się na kondensatorach? Wypisujemy dane, zamieniając mikrofarady na farady. I schemat tego obwodu wygląda w sposób następujący. U to bateria, C jeden i C dwa oba kondensatory połączone szeregowo. Jeśli bieguny baterii będą plus minus, tak jak to jest na rysunku, to zwróć uwagę, jak rozkładają się potencjały na kondensatorach. Potencjał dodatni z lewej, z, z ogniwa, z lewej jego strony, jest podawany na lewą okładkę kondensatora C jeden. Zachodzi zjawisko indukcji elektrostatycznej i pod wpływem tegoż dodatniego ładunku jest gromadzony na okładce drugiej kondensatora pierwszego ładunek ujemny o wartości bezwzględnej tak jak, takiej, jaki jest na lewej, ładun-, lewej okładce tego kondensatora. Skąd się wziął ładunek ujemny? Przed chwilą to rozważaliśmy, spłynął. Spłynął z lewej okładki kondensatora drugiego. No to lewa okładka kondensatora drugiego jest naładowana dodatnio ładunkiem o tej samej wartości bezwzględnej, co ładunek znajdujący się na prawej okładce kondensatora pierwszego. Na kondensatorach ustalają się napięcia U jeden i U dwa oraz ładunki Q jeden i Q dwa. Zwróć uwagę na to, że przy takim połączeniu, tak jak to powiedziałem wcześniej, ładunki na kondensatorach są sobie równe Q jeden i Q dwa. Skorzystamy za chwilę ze wzoru na pojemność kondensatora C równa się Q dzielone przez U. Wzór ten znajdziesz na karcie wzorów z fizyki, który, którą to kartę otrzymasz wchodząc na egzamin maturalny z fizyki. Zapisujemy to, co wcześniej powiedziałem, że ładunki na obu kondensatorach Q jeden i Q dwa są sobie równe. A następnie skorzystamy z tego wzoru będącego definicją pojemności kondensatora. Wyznaczamy Q jeden, wyznaczamy Q dwa. Mamy taką zależność. Poza tym zwróć uwagę na to, że Napięcia U jeden i U dwa są połączone szeregowo i one powstały dzięki napięciu U. Zachodzi zależność U równa się U jeden plus U dwa. Napięcie, jakie daje bateria, jest sumą napięć, jakie pojawiły się na kondensatorach. Mamy dwa układy równań. Zwróć uwagę na to, że mamy również dwie niewiadome, U jeden i U dwa. Jak rozwiążesz ten układ równań, to twoja sprawa. Ja zrobiłem to w ten sposób. Z pierwszego równania wyznaczyłem U dwa, a następnie to U dwa wstawiłem do drugiego równania. Z prawej strony wyciągnąłem poza nawias U jeden i mamy sześć piątych U jeden jest równe U. No to stąd wyznaczam U jeden jest równe pięć szóstych U, czyli dziesięć woltów. Mając U jeden, wracam do wzoru na U dwa i wstawiam za C jeden i C dwa jeden i pięć. Mamy jedna piąta razy dziesięć, czyli wynik dwa wolty.